Witam serdecznie, do, dro, drodzy ludzie, widzowie potencjalni, kochani, szanowani i uwielbiani. Wow! Ileż tu... Dobra, chwila, bo ogólnie <laughs> to nie to. Muzyka. Zaczynamy pierwsze spotkanko. Dawaj mi to. Czuję się, że jestem w gazie do pierwszego spotkania właściwie. A się krzywda nie stanie. Tak się prezentuje ta piękna jedenastka. Ściółeczka na skrzydełku sobie fruwa. Ogranicza mnie tylko skill. Tylko to. Tak wszystko chodzi, kurwa, jak należycie. Czyli nie mam ograniczeń. Messi jest tu dwadzieścia trzy i to, to przez to. Messi ma dwadzieścia trzy numer i to mi się nie podoba. Ten dźwięk również, że cały czas. Okej. Alvarez. Zaczynajmy. Lo Celso. Okej. Van de Beek. Oddaj. Okej. Oj, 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 czemu też nie zdążyłeś dobiec? Naprawdę. Błąd. Gdy był. Aha. Okej. Okay. Ja nie mogę. Ja nie mogę tu odbiorów klikać, bo wtedy... Kurwa, no nie, ej, to jest, to jest chore po prostu z tymi różnymi... Ja nie, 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 nie mam słów na to. Ja jeszcze nie, nie trafiłem ani raz bramki, nie? Aha. Alvarez! Pięknie, no i widzisz? Odpowiedź szybka, ale no kolejny rzut rożny i będzie bramka pewnie. To jest jakiś scam po prostu, te rzuty rożne. Brawo. Van de Beek! No nie, ale to strzelamy, no. Ojej, ojej, naprawdę. Bardzo ciężko. Nie ma. Oczywiście odegranie do przeciwnika jeszcze nie, dobra. Teraz, no. Lecimy gola? Masakra. Masakra po prostu. Araujo. No, muszę bramkarzem, nie? Mhm. <laughs> Ja pierdolę, nie, nie, no ludzie. O Boże. Ludzie, nie? Za jakie grzechy ja gram tym zespołem czasem, nie? To jest za dużo. Alvarez, pięknie. Van Dijk nie dogonił. O to chodzi. Dobrze, do, do szatni brameczka. Pięknie. Jest dwa jeden. Rzut rożny, stracona bramka, ale... Brawo. Okej.
Brawo. Lionel Messi. Pięknie rozegrane. Alvarez, asysta, dwie brameczki, asysta. No to jest to, czego potrzebujemy od napastnika, wspomagania. Mhm. No właśnie. To jest zastanawiające dosyć. Boże. On to by stracił teraz, nie? Alvarez. Oj, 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 obronił. Bardzo ładnie. Obronił, trzeba to przyznać. Messi z główki! No jeszcze Messi z główki, tego tu brakowało zdecydowanie, nie? Messi z główeczki, pięknie. Argentyna się rozstrzelała, można powiedzieć. Zdecydowanie. No dobra, oddalamy jakby niebezpieczny rezultat troszeczkę, by musiało tu bardzo źle się potoczyć to spotkanie, żeby uciekł wynik. Okej. Okej. Gvardiol? No ale Gvardiol, to, to blokujemy taką, taką sytuację, no co ja mam ci powiedzieć, przyjacielu. Znów. I mój nawet nie zdąży dobiec do tego, nie? To jest jakiś jebany cyrk. No to jest masakra, to jest masakra. No nie, nie ma sposobu żadnego mu zagrozić. A jeszcze piłkę. Faul, faul. Ale no, tu był taktyczny, więc żółta. Obroń. Uff, chłopie. <laughs> Jak ty byś tego nie, nie, do, nie, nie dobił w końcu, to nie wierzę w ciebie, nie? Mhm, to podanie było niesmaczne bardzo. Że oni nie biegną jak im każę, tylko dopiero jak podam, wtedy zaczyna biec. Okej, wszystko blokują. No dobra, koniec, dziękuję bardzo. Udało się później otworzyć ten worek z bramkami. Alisson nie pomógł w bramce. No ale, ale powiem tak, no na początku to się nie zanosiło. Oczywiście jakoś tak, aż tak przyjemnie. Oczywiście pierwsza bramka stracona. No ale później, później już jakoś to, później już jakoś to wyglądało. Czyli tyle dobrego. Pierwsze zwycięstwo, dobrze. Możemy zobaczyć jakiś S B C. A to chwileczkę poczekać, bo to Nie można grać zbyt dużo. Po kolei. Wyzwanie R T T K oczywiście to zrobimy. Thuram. I to S P. Juventus. Okej. Thuram trzy trzy na trzy na trzy. Obrony ma dużo. Fajnie. Zaczęłamy niego. Hmm. Zwinny. Defensywny i wysoki, co? Ma dziewięćdziesiąt dwa. Oj tak. To jest mi potrzebne, to jest mi potrzebne. Playstyle ma bateryjkę, podania, jakiś tu haczyk. No nie, nie wygląda to źle. Jak to cenowo wygląda? osiem cztery osiem pięć. Ok. Jestem w stanie to zrobić, ale to i tak będzie po nagrodach. Marcus Thuram, no tego akurat nie będziemy tutaj preferować do zrobienia. Okej. Zróbmy sobie R T T K. Oczywiście na pewno nie trafimy zupełnie nic. Ta sama liga, max trzy. Okej. Okej. Okay. Minimum pięć. Hmm. Dzięki. Nice. Mamy to. Okej, otwórzmy mieszana paczka piłkarzy Prime. I cóż tu się pojawi? Gdzieś o Niemcy, Bundesliga, Schlotterbeck, Borussia? No widzisz, Schlotterbeck to nie, to jest, to był, kurwa, Anton, bo tu właśnie było pewne kilka opcji. Obawiałem się, że to będzie jedna z nich. Mistrzostwa. Aha, bo to, o, osiem dwa plus. Dobra, no widzisz, było tak od razu. osiem dwa plus, otwórzmy. I oto co jest, voila. Pani seniorita, ale czy to będzie dobry traf? S P O, Francja. Nie mam pojęcia. Czy to jest w ogóle co? Chyba nie. Chyba nie. No to są moje trafy, no cóż tu ja mogę powiedzieć. Nic nowego nie jestem w stanie. Dobra, gramy, jest siedem pięć. Jedno zwycięstwo do tego oczekiwanego, dwa do tego, yy, który był bonusikiem. Dobrze, się cieszę, że yy, pod względem takim yy, cieszę się z tego powodu, że jest mniej mecz. Fajnie. Jak było jeszcze, nie chcę skłamać, ale chyba, nie wiem, trzy lata, bo dwa chyba już nie, to już było chyba dwadzieścia meczy, ale trzy lata do tyłu jak były, było <clears throat> spotkań trzydzieści, no to i do, ale kwalifikacji chyba wtedy nie było, już kurde nie pamiętam. No to było, było już grubo. O, i piątka z tyłu. Jest. Chiesa, Son. <laughs> Wy to jesteście kurwa przezabawni, naprawdę. Aha, nie mogę nawet. Wow! Strzelił to znacząco.
Nie, nie trafił w bramkę. Powie... O, Alan, no Boże, ty masz strzały? W ogóle na plusie jakimś? Van de Beek, brawo. Pięknie. Uff, ciężkie spotkanie to będzie. Już widać. Ale walczymy, nie podajemy się, no ale debilizm nas nie opuszcza do końca chyba naszych dni już. Dobra, Balde, nie strać. Bo ty lubisz w takich momentach tracić piłkę, jest. Uff. No dobra. Mamy dobry wynik, ale no ciężko, ciężko tu coś tu zbudować. Dobra, no trudno. Gowu, no jesteś na wypożyczeniu, kosztuje czterysta tysięcy. Dajemy ci szansę. A Gowu może tam? Brawo, brawo. Przesunął się? Nie przesunął się, ale wcisnąłem. Cudownie. I tu Gowu asysta do Lo Celso. No i o to chodzi, o to chodzi, naprawdę. Ale kurwa, no już? Gowu. Ale klok. Tyle mogę powiedzieć chyba. Nie mogę nawet kierunku biegu zmienić, ja nim. Oj, oj, oj. Czerwień czy nie? Czy żółta? Żółta, brawo. Brawo. Dobrze, że nie siadło. Oho. Spoko. Ajajaj, jak dziecko, jak dziecko. Markował tylko strzały. No to nie powinno się wydarzyć na pewno. Tak, Konate odpocznij. Pier... No aha, no tak. No nie, tracę to. Jeju, jeju. Potwornie ciężko, ale dowieźliśmy to. O, to te głupie zachowania w defensywie, no to chyba one mnie nie opuszczą już nigdy. <laughs> Naprawdę. Straszne, ale mamy tą rangę, którą, w którą celowaliśmy, czyli jest postęp, jest, jest fajnie. osiem pięć. Dobra, zaczynamy kolejne spotkanie. Czy to będzie weryfikacja po prostu, że walczymy o osiem zwycięstw, czy zapewnimy sobie już te osiem zwycięstw, a kolejne spotkanie będzie po prostu dodatkiem. Fajnie by było, jeśli tak by się stało, ale no, gdzieś trzeba też realnie patrzeć na, na możliwości zespołu i no e, specyficzne nastawienie. A, no tak.
<laughs> Uwielbiam ich, naprawdę, uwielbiam ich. Jak to kurwa mogło się udać, nie? Ja pierdolę. Lecz się, człowieku, lecz się. Alvarez, nie, no nie, dlaczego? Alvarez. Czemu Messi miałby tu zejść? <laughs> No to jest mój. No, no tak, kurwa nie. Brawo Alvarez, ale błąd tu przeciwnika. Zastanawiające to dosyć. Dlaczego się tak zachował? Boże. To było do prawego obrońcy. Kurwa! On po prostu biegnie i, i najgorsze, że to przechodzi, nie? Brawo. Nie. No człowieku, Alan, pusta bramka. I on słupek. Boże. Dlaczego ty mi to robisz? Panie Alanie, no. To nie powinno się wydarzyć, oboje o tym wiemy. Zaczęło to wyglądać, ale no... Jeszcze to pozostawia nas niestety do życzenia wiele. O, już tu jest przepaść, dziura. Wpadłem praktycznie w niego, ale to nie może być nigdy. Ale tu Danjuma, okej. Mhm. Fajne. Nie no, Alan, ty... Brawo, Alvarez. Pięknie. Wykorzysta- wykorzystujemy swoje okazje strzeleckie. Nie wiem, czy Alvarez no na razie się sprawdza, czy dać Gowu. Może no nie będziemy tutaj sprawdzonego na razie schematu zmieniać. Tym bardziej, że ten Gowu gdzieś mi się tam nie gra wyśmienicie. Ale mamy chociaż piłkę. Aha. Nie no, ludzie. Jak on tu przeszedł? Boże, to jest, to, to jest dramat, no. Aha. Serio? Ja nie mogę się przesunąć. Ja nie, nie mogę się ruszyć z piłką nawet. Dobra, czyli przegrywamy, no bo to jest już, już tu jestem raczej bez szans, nie? Znaczy z taką po prostu grą. Messi, pięknie. Dobra. Otwarty mecz się zrobił, ale moja defensywa, no to jest jakiś po prostu dramat. Tak, i gościu. Przecież to jest jakiś yy, hit.
Zobacz, zobacz, co tu się robi. No przecież oni... Oni stoją, no. Ja nie mogę rywalizować niestety przeciwko takim... W taki sposób, no. O czym to mam mówić? Nie, człowieku, kurwa, lecz się, no, lecz, no, nie, nie, ja... Aha, Konate, fajnie, stoi. No cóż. Oh, Jezus, Jezus. Ja pierdolę, no. Super. Co za mecz, no. Takie mecze muszą się pojawiać, no bo... Messi, no tak, jest... Gracie zespołowo, o, środkowym obrońcą, wow. Współczuję sobie za ten mecz. Tylko tyle powiem. Szkoda, no. Aha, nie, bo teraz gramy o, o to... Aha, my tą rangę już mamy, dobra, no wyjebane. Skończmy ligę weekendową i, i tyle. No zespół no, w defensywie, no to jest jakiś kuriozum i czasem te naprawdę te podania, jak musisz stracić gola, no to nagle za... uświadamiasz sobie, że ty nie masz odpowiednich... Jeszcze mnie wyrzuci z gry, coś czuję, bo coś już tu, okej, idzie. Jakby oni byli wszyscy z B-klasy, nie? I grali przeciwko, nie wiem, w Lidze Mistrzów. To oni się tak zachowują. Skład taki... Król Strzelców, sto trzydzieści dziewięć bramek? Uj, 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 Danjuma, ty mi imponujesz w tym momencie. Mam nadzieję, że w Squad Battles. Tyle. Tyle tych bramek. Mhm. No tak. No już po prostu to widzę, jak, co oni, jak oni się zachowują, no to... No sorry memory, ale no tak się... Aha, właśnie. Aha. I on jest sam na sam prawie. To jest, nie, nie, to jest niemożliwe, no. Aha, no tak. Jego. To jest nies- niesamowite, nie? Naprawdę. Masakra, no. Ja tu yy, defensywnie, znaczy defensywnie to nie ma, bo on może przebiegać non stop obok zawodników i, i, i ma z tym luz. Ale no jak oni są kurwa zjebani, to jest inny level. To w sumie to napastnik, dobra. I ofensywa niech będzie. I, i tak, Messi też. Cóż mam powiedzieć. Lo Celso nie istnieje, szybka zmiana. Wyjdzie Sosa, a oczywiście Van de Beek również. Chodzisz. No co? Zobaczmy. Zobaczmy, co tu, co tu jeszcze oni mogą pokazać, ale jest bardzo źle. Czy podam do, dobrze piłkę? Podałem. Dobrze. Bardzo się cieszę. Nie, nie strzeli. Boże, to przyjęcie, chłopie. No to jest mój.
Camavinga piękny. Samiec. Chłopie, kurwa. Co ty robisz? Co ty robisz? Nie. Tym lewym skrzydełkiem to go tak już tak nam namolestowali. I mam power shoty ma, no. Ach, myślałem, że to stworzę. Sosa. No Sosa, Boże, ty i... No i on tu przebiegnie obok. Kurwa, jak mnie to boli po prostu, że właśnie tak to prezentuje. Sosa? <laughs> Alanik, no. Gowu! Jaki dek! O Boże! Co za kurwa zjebany zjeb. Brawo! Konaté! W końcu strzeliłem z rożnego. Kurwa, oni mi chyba z siedemdziesiąt goli już tak strzelili. Właśnie w ten krótki słupek. Konate. O, cofnę wszystkie przekleństwa, jakie poszły w twoim kierunku. No nie, ja wszystkich nie cofnę, bo jesteś zjebany czasem. Brawo. Sosa? Chuj, myślałem, że nie strzeli. Sosa! Brawo! Uch, czyżby? Dobra, teraz skupmy się na defensywie. No tak, właśnie, właśnie o to chodzi. Dobra, Messi, możesz biec. Kurwa, no nawet on tu to musi... Garcia! Spokojnie. Vacant. Czyżby, czyżby? No dobra, co możesz... Kurwa! Ja was, was nie wierzę, po prostu kurwa w was nie wierzę, nie? Pomiędzy dwóch zawodników, ja pierdolę, ale dobrze, że, ma, że to było prowadzenie. dziewięć winów, pięknie. dziewięć sześć. Ja jestem bardzo zadowolony, naprawdę było pięć cztery chyba, tak? Czyli, nie, sześć pięć. sześć pięć, czyli dziewięć, dziewięć sześć jest bardzo dobre. No ale, nie, piąta ranga. Ja myślę, że czwarta, przepraszam bardzo za pomyłkę. Fajne nagrody. A Max osiem, a kurwa, ja patrzyłem na tamte, dobra. osiemset punktów, no nie podoba mi się, widzisz. Odbierzmy nagrody za piątą rangę. Pierw piętnaście razy osiem jeden. No i czy będzie, no poproszę coś kurwa dobrego, nie? O, więc, o nie. O Boże, jak to, tu nie będzie walkoutu. osiem jeden. Dobra, Schlotterbeck, chociaż tyle, nie? osiem pięć, ale... I Henderson, no dlaczego on nie wyszedł pierwszy? Nie powinien? Henderson, no zostawię ciebie ze względu na to, że może ci urosnąć. Drużyna tygodnia i bęk! No poproszę, no dajcie mi coś grywalnego! S P, Dania. Boże, chyba nie. osiem dwa.
Inform chociaż wymienny. Chociaż kurwa tyle. dziesięć koła. Co sprzedam cię? Quick sale. Zdecydowanie. dziesięć razy osiem, dwa. No to musi być walkout, no proszę. Okej. Kto tu idzie? L P. Hiszpania? No, to, no nie, o dobra, mam go. Ale czy to pojedynczy był? Mamardashvili. Dobra, jeszcze wszedł. I Mariano Sar. Grimaldo, Pavard. Gvardiol. I Upamecano. Okej, możemy was... No dobra, zaczynamy od bohatera. Któż to będzie? Bohater osiemdziesiąt siedem. No i dawaj. Bramer, U S A, ale mi tu... Howard, okej. Howard. To nie jest jakoś źle chyba. Ten Howard. Żółty. Okej. Metr dziewięćdziesiąt jeden, dobra. Kurwa, to, to nie jest zły traf. No to teraz chyba musimy... Warda. Nie to. Lepsza wersja mi się pokazuje. Ta zwykła. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. No to już jest, już jest okej. No i dobra, od razu lecimy. Paczka. Myślałem, że Donovan te, te rzeczy, nie? Albo Clint Dempsey. No to bym się załamał, ale nie, Donovan jeszcze by nie był taki zły. Dempsey by był gorszy, ale Howard jest okej, dziewięćdziesiąt tysięcy, więc nice. Paczka, rzadki, złoty piłkarz, osiem jeden plus. Poproszę tylko no coś niesamowitego. Zróbcie tą przyjemność, uczyńcie z tej gry. Okej, nie wiem, kto to idzie z takim fryzurą. S P. Kurwa, Gundogan. Ja. Nie, to on może być Gundogan? Ile on ma? Ja pierdolę, człowieku. Wow. Wow, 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 wow. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do śledzenia mnie na żywo, na streamach, na YouTubach. Dziękuję za wszystko. Pozdrawiam serdecznie, życzę fajnych trafów, buziaczki i miłego powrotu do pracy. Życzę, kochani. Narka.